Moje dziecko, mówię bardzo poważnie, bo ostrzegałem cię już wiele razy przed konsekwencjami spędzenia wieczności w piekle, a jednak wielu ludzi mnie nie słucha. Wśród nich są także twoi bliscy, bo nie rozumieją, co kryje się za zasłoną tego krótkiego życia. Śmieją się, drwią, zwlekają, tłumaczą sobie, że mają jeszcze czas, że moje miłosierdzie przykryje ich bunt, że ich małe grzechy są lekkie, a ich intencje czyste. Ale mówię ci, dzień miłosierdzia jest teraz, a czas na nawrócenie ucieka jak piasek przez otwarte palce. Widzę serca ludzi i nie daję się zwieść. Wyznają miłość ustami, lecz ich serca są daleko ode mnie. Gonią za przyjemnościami świata i nazywają je błogosławieństwami, podczas gdy prawdziwe błogosławieństwo, moja obecność, ignorują. Moje dziecko, jestem zasmucony, głęboko zasmucony. Każda dusza, która odwraca się od światła i wybiera cień, sprawia mi ból. Wyciągam rękę, wołam, szepczę, wstrząsam. Pozwalam na burzę, ból i ostrzeżenia. A mimo to wielu nie słucha. Myślą, że moje milczenie oznacza zgodę, ale to cierpliwość. Moja cierpliwość jest długa, lecz nie bez końca. Nie sądź, że cieszę się ze zguby grzesznika. Nie mam radości ze śmierci żadnego człowieka. Stworzyłem ich z miłości dla wieczności, dla świętości, dla jedności ze mną. Ale wielu wybrało własną drogę, szeroką, która prowadzi do śmierci. Pocieszają się słowami ludzi, wynajdują nauki, które łechcą ich uszy, otaczają się tymi, którzy ich nie upomną, a gardzą tymi, którzy mówią prawdę. Powiadam ci, prawda jest ostrzejsza niż miecz, lecz uzdrawia tych, którzy ją przyjmują. Moje słowa są życiem, ale dla tych, którzy je odrzucają, stają się sądem. Moje dziecko, mów, gdy każę ci mówić. Nie bój się twarzy ludzi. Nie łagodź mojego przesłania, by zyskać akceptację. Świat cię znienawidzi, bo nienawidzi mnie. Będą przekręcać moje słowa i szydzić z mojego imienia, ale ty musisz pozostać niewzruszony. Nadejdzie czas, gdy prawda będzie uznana za nienawiść, a kłamstwo za współczucie. Wielu moich dzieci zamilknie z powodu strachu, a wielu pójdzie na kompromis, by zachować wygodę. Ale ja patrzę. Znam tych, którzy są moi. Znam tych, którzy stoją w ogniu, a mimo to pozostają wierni. Powiedz im, że widzę wszystko, co dzieje się w ukryciu. Widzę ukrytą pychę, skrytą żądzę, chciwość przebraną za ambicje, egoizm udający mądrość.
Widzę modlitwy, które są tylko słowami, a nie sercem. Widzę pieśni śpiewane bez miłości. Widzę zgromadzenia, które używają mojego imienia, ale zapierają się mojego ducha. Widzę tych, którzy udają świętość przed ludźmi, a w myślach i czynach są zepsuci, gdy nikt nie patrzy. Nic nie jest przede mną ukryte. Ważę każde serce, mierzę każdą intencję. Moje dziecko, musisz zrozumieć, że moja świętość to nie sugestia, to moja istota. Żaden grzech nie może wejść w moją obecność. Żadna ciemność nie może trwać przed moim światłem. Dlatego posłałem mojego Syna, by dał ci drogę oczyszczenia, by zmył brud z twojej duszy, abyś mógł stanąć przede mną bez lęku. Ale nie nadużywaj tego daru, nie używaj łaski jako pozwolenia na grzech. Łaska daje ci moc, by zwyciężać, a nie by trwać w buncie. Wielu mówi, Bóg rozumie, zna moje serce, ale oni nie rozumieją, co to naprawdę znaczy. Ja znam ich serca i dlatego wzywam ich do nawrócenia. Wiem, jak łatwo się oszukują, jak usprawiedliwiają swoje czyny i uciszają sumienie. Mój duch przekonuje, lecz oni zagłuszają jego głos hałasem, rozrywką, niekończącym się rozproszeniem. Przewijają i przewijają, napełniając umysł pustką, podczas gdy ich dusze głodują z braku prawdy. Moje dziecko, powiedz im, by wrócili do mnie, by przyszli do miejsca ciszy, by szukali mnie w spokoju, gdzie przemawiam. Wróg zaślepił wielu, napełnił świat iluzjami, pychą i fałszywym światłem. Mówi im, że mogą sami określać dobro i zło, że mogą żyć beze mnie, że są bogami sami w sobie, ale ich mądrość to głupota, a ich siła to proch. Gdy ja tchnę, poruszają się światy. Gdy mówię, powstają gwiazdy. Gdy cofam rękę, wszystko więdnie. A jednak jestem łagodny wobec pokornych. Do złamanych jestem blisko, dla skruszonych jestem miłosierny. Tym, którzy wołają, odpowiadam. Moje dziecko, wzywam mój lud do świętości na nowo. Wzywam, by przebudzili się ze snu. Noc minęła, a dzień jest bliski. Trąba jest przy moich ustach, a wkrótce niebiosa zadrżą. Posłałem znaki, wypełniłem proroctwa, mówiłem przez sługi i sny, przez burzę i przez ciszę, a mimo to wielu pozostaje niewzruszonych. Myślą, że sąd nie nadejdzie, ale przyjdzie nagle, jak błyskawica od wschodu do zachodu. Nie będzie czasu na przygotowanie. Czas jest teraz. Nie zazdrość niegodziwym.
Nawet jeśli się im powodzi, ich bogactwo zgnije, ich śmiech zamilknie, a ich siła stopnie jak wosk przed ogniem. Nie mierz moich błogosławieństw miarą świata. Moje największe błogosławieństwa są niewidzialne. Pokój, czystość, cel i życie wieczne. Wielu, którzy dziś są bogaci, będzie płakać później, a wielu, którzy dziś płaczą, będzie się radować na wieki. Świat odwraca moje wartości, ale mnie nie da się oszukać. Każdy człowiek zbierze to, co zasiał. Siej w ciało, zbierzesz zniszczenie. Siej w ducha, zbierzesz życie wieczne. Wzywam cię, moje dziecko, byś wstawiał się za swoimi bliskimi. Nie patrz obojętnie, jak idą ku zgubie. Módl się, wołaj, stań w wyłomie. Twoje modlitwy są jak kadzidło przed moim obliczem. Wstrzymują gniew, otwierają drzwi. Zmiękczają serca. Może nie zobaczysz natychmiastowych zmian, ale działam za zasłoną. Nigdy nie lekceważ tego, co dzieje się, gdy sprawiedliwa dusza się wstawia. Świat może gardzić twoimi łzami, ale ja je zbieram. Świat może drwić z twojej wiary, ale ja ją wynagradzam. Pamiętaj, miłość mówi prawdę. Nie myl milczenia z dobrocią. Jeśli naprawdę ich kochasz, ostrzeż ich. Mów moje słowo, nawet jeśli cię to coś kosztuje. Bo cóż warta jest zgoda, która prowadzi do potępienia? Lepiej zranić prawdą, niż pocieszać kłamstwem. Dusze ludzi są dla mnie cenne. Oddałem za nie wszystko. A jednak wielu traktuje zbawienie jak coś małego. Myślą, że jedna modlitwa, jedna chwila emocji zapewnia im wieczność, lecz nigdy nie oddają mi życia. Moje dziecko, zbawienie to nie słowo wypowiedziane, to życie przemienione. Widziałem, jak narody rosną w dumie i upadają. Królowie chlubią się swoją potęgą, ale to ja podnoszę i ja obalam. Armie się zbroją, sojusze się tworzą, ziemia drży, lecz nic nie dzieje się bez mojego pozwolenia. Nawet burze mnie słuchają. Pozwalam na wstrząsy, by to, co niezachwiane, mogło pozostać. Oczyszczam moją oblubienicę. Kościół musi się przebudzić. Wiele kazalnic stało się scenami, wiele ołtarzy platformami pychy. Mój duch jest zasmucony, gdy moje imię służy do zdobywania sławy. Nie jestem rozrywką, nie jestem marką.
Jestem Panem Twoim Bogiem i nie podzielę się moją chwałą z nikim. Ale wciąż są tacy, którzy pozostali wierni, ukryci cisi, którzy szukają mnie w tajemnicy. Świat ich nie zna, ale ja ich znam. Ich modlitwy podtrzymują narody. Ich posłuszeństwo opóźnia sąd. Ich czystość przyciąga moją obecność. To są moje klejnoty, moje skarby, wywyższę ich w swoim czasie. Nie mierz wielkości widzialnością. Mierz ją posłuszeństwem. Najmniejszy czyn dokonany z miłości ma wieczną wagę. Moje dziecko, strzeż swego serca. Największą bronią wroga w tych czasach jest rozproszenie. Nie zawsze przyjdzie z otwartym złem, przyjdzie z subtelnym kompromisem. Szepnie ci, że to nic poważnego, że zasługujesz na małą przyjemność, że wszyscy tak robią. Ale każdy mały krok ode mnie osłabia twoją duszę. Utrzymuj wzrok utkwiony we mnie. Ten świat przemija. Jego przyjemności są tymczasowe, lecz moje królestwo trwa wiecznie. Nie bój się tego, co nadchodzi. Ciemność się wzmocni, ale tak samo moja chwała. Ci, którzy chodzą ze mną, będą świecić jak światła w najgłębszej nocy. Nie lękaj się o swoje bezpieczeństwo. Lękaj się jedynie utraty mojej obecności. Zapewnię ci wszystko, ochronię cię, poprowadzę. Kiedy usłyszysz o wojnach, katastrofach i chaosie, nie wpadaj w panikę. Podnieś oczy. Jestem blisko. To są bóle porodowe, nie koniec, ale jego znaki. Bądź gotów, moje dziecko. Trzymaj swoją lampę zapaloną. Miej oliwę w swoim naczyniu. Czuwaj, bo nie wiesz, o której godzinie powróci Syn Człowieczy. Wzywam cię do głębszej zażyłości. Przyjdź do mnie nie tylko z prośbami, ale z miłością. Usiądź ze mną, słuchaj. Mam sekrety, którymi dzielę się z tymi, którzy trwają w ciszy przede mną. Mój głos jest łagodny, lecz przemienia. Mój dotyk leczy najgłębsze rany. Nie musisz zasługiwać na moją miłość, musisz ją przyjąć. Ale pamiętaj, miłość przyjęta bez posłuszeństwa staje się pustym uczuciem. Jeśli mnie kochasz, zachowuj moje przykazania. Nie oglądaj się za siebie. Wielu jest uwięzionych przez wspomnienia, winę i wstyd, ale ja już zapłaciłem cenę. Nie pozwól oskarżycielowi przykuć cię do przeszłości. Gdy przebaczam, zapominam. Idź naprzód w nowości życia. Krew mojego Syna jest silniejsza niż twój grzech, silniejsza niż twoje porażki, silniejsza niż twój ból.
Jesteś wolny, ale nie używaj tej wolności dla siebie. Używaj jej, by służyć, by świecić, by kochać innych tak, jak ja ukochałem Ciebie. Nastanie dzień, gdy każde oko mnie zobaczy, każdy język wyzna, każde kolano się ugnie, zarówno sprawiedliwi, jak i bezbożni. W tym dniu żadna wymówka nie wystarczy. Pyszni zamilkną, pokorni zostaną wywyższeni, ci, którzy szydzili, zadrżą, a ci, którzy płakali, będą się radować. Oddzielę światło od ciemności na zawsze. Bramy mojego królestwa się zamkną, a ci, którzy mnie odrzucili, będą błagać o drugą szansę. Lecz będzie już za późno. Dlatego teraz wołam, przez Ciebie, przez moich sług, przez Ducha, który przekonuje. Wołam, bo kocham. Piekło nigdy nie było stworzone dla człowieka, lecz dla diabła i jego aniołów. Ale ci, którzy wybierają bunt, wybierają jego drogę i podzielą jego los. Nie dlatego, że tego chciałem, lecz dlatego, że odrzucili życie. Jestem sprawiedliwy, a sprawiedliwość wymaga oddzielenia. Nie mogę mieszkać z grzechem, a grzech nie może przetrwać mojej świętości. Dlatego oddałem tak wiele. Dlatego tak długo czekałem, bo pragnę miłosierdzia, nie sądu. Ale nadejdzie dzień, gdy miłosierdzie ustąpi miejsca sprawiedliwości. Moje dziecko, czas jest krótszy niż myślisz. Nie zwlekaj z posłuszeństwem. Każdy dzień, w którym żyjesz, jest darem mającym przynieść owoc. Chodź w miłości, przebaczaj szybko, mów prawdę odważnie i żyj w gotowości. Nie porównuj swojej drogi z drogą innych. Patrz tylko na mnie. Bieg jest osobisty, a twoja nagroda wieczna. Serca wielu błądzą w ciemności nie dlatego, że ukryłem światło, ale dlatego, że odwrócili od niego wzrok. Przechodzą przez dni pełne hałasu i rozproszenia, nigdy nie zatrzymując się, by zapytać, dlaczego ich dusze tęsknią za czymś więcej. Budują swoje życie na ruchomym piasku, na przyjemności, dumie, komforcie i kontroli. A jednak nic z tego nie zaspokaja głodu, który bije w ich duchu. Świat szepcze im, że szczęście tkwi w obfitości, lecz obfitość bez prawdy to pustka przebrana w złoto.
Ci, którzy są zagubieni, nie zawsze wiedzą, że są zagubieni. Śmieją się, świętują, gonią za celami, które znikają jak poranna mgła. Ale w ich wnętrzu cichy głos wciąż woła. Wspomnienie światła, tęsknota za pokojem, przeczucie, że to nie może być wszystko. Ten głos to miłosierdzie, ostatnie echo nadziei w sercu. Błaga, wróć do domu. Każdemu pokoleniu dane jest jego godzina przebudzenia, a to jest wasza. Znaki są wszędzie, serca stygną, współczucie zastępuje egoizm. Prawda wyginana jest tak, że już nie przypomina samej siebie. Ludzie mówią o miłości, ale odmawiają przebaczenia. Wołają o sprawiedliwość, ale gardzą prawością. Czczą Chrystusa ustami, ale nie swoimi wyborami. Linia między światłem a ciemnością staje się coraz wyraźniejsza każdego dnia. A mimo to wielu woli stać w szarości, wygodnej, niekwestionowanej, nietkniętej. Ale szarość wkrótce zniknie. Pozostanie tylko światło albo cień. Aby obudzić zagubionych, musisz najpierw obudzić siebie. Śpiące serce nie może obudzić innego do życia. Powstań z obojętności. Odrzuć wymówki. Strząśnij apatię, którą świat okrył twoją wiarę. Nie zostałeś stworzony, by wtopić się w kulturę, która zapomina o swoim Stwórcy. Zostałeś stworzony, by odbijać oblicze Chrystusa w świecie, który już go nie rozpoznaje. Żyć tak, jak On żył, to niełatwa droga, ale jedyna, która prowadzi do życia. Chodził w współczuciu, gdy inni chodzili w dumie. Przebaczał, gdy świat żądał zemsty. Umył stopy tym, którzy mieli go opuścić. I kochał bez miary, nawet gdy miłość odwzajemniono zdradą. Naśladować go to wybierać pokorę zamiast siły, miłosierdzie zamiast gniewu i posłuszeństwo zamiast wygody. Ludzie wokół ciebie toną w rozproszeniach, gonią za aprobatą, mierzą wartość liczbami, nazywają wyczerpanie postępem, a zamęt mądrością. A jednak pod maskami sukcesu ich dusze są zmęczone. Widać to w ich oczach, tęsknotę za odpoczynkiem, sensem, prawdą. Nosisz w sobie to, czego oni szukają, ale zbyt często to ukrywasz, bo boisz się niezrozumienia lub odrzucenia. Nie ukrywaj światła z lęku przed ciemnością.
Im ciemniejsza noc, tym cenniejszy nawet najmniejszy płomień. Twoje życie jest przesłaniem głośniejszym niż słowa. Gdy żyjesz w miłości, gdy przebaczasz to, czego inni nie potrafią przebaczyć, gdy stoisz w prawdzie bez okrucieństwa i okazujesz dobroć bez kompromisu, serca zaczynają to zauważać. Zagubieni spojrzą na ciebie i zapytają, dlaczego pokój towarzyszy ci w burzach, dlaczego nadzieja kwitnie w tobie, gdy świat więdnie. Wtedy im powiesz, nie o religii, ale o osobie, która zmieniła wszystko. Są też tacy, którzy ostygli, bo zostali zranieni przez obłudę, osąd, złamane obietnice w moim imieniu. Błąkają się, wierząc, że wiara to tylko kontrola i wstyd. Sięgnij do nich z łagodnością. Nie mów najpierw, słuchaj, nie spieraj się, kochaj. Prawda niesiona przez współczucie dociera tam, gdzie kazania nie potrafią. Kościół musi się przebudzić. Nigdy nie miał być pomnikiem wygody, lecz ruchem miłości. Zbyt wielu uczyniło go miejscem, gdzie można być widzianym, zamiast ludem, który został posłany. Zbierają się, śpiewają, słuchają, a potem wracają tacy sami. To miejsce, gdzie miłość zwyciężyła śmierć. Kiedy żyjesz ofiarnie, gdy wybierasz pokorę zamiast pychy, gdy przebaczasz to, co świat uważa za niewybaczalne, niesiesz ten sztandar, by wszyscy mogli go zobaczyć. Nie bój się odrzucenia. Ten, który był doskonały, również został odrzucony. Każda obelga, każde niezrozumienie, każde zamknięte drzwi mogą stać się świętą ziemią, jeśli je oddasz. Cierpienie z powodu prawdy łączy cię z Chrystusem w sposób, w jaki wygoda nigdy nie zdoła. Obudźcie się, ludzie światłości. Jesteście ambasadorami królestwa, które nie jest zbudowane ludzkimi rękami. Jesteście głosem wołającym na pustyni tego wieku. Podnieście upadłych, mówcie nadzieję zmęczonym, ogłaszajcie wolność tym, którzy są związani winą i wstydem. Niech wasza dobroć uciszy cynizm, niech wasza czystość obnaży fałsz, lecz bez okrucieństwa. Gdy świat domaga się kompromisu, stańcie niewzruszeni, lecz łagodni. Gdy kusi, byście się wtopili, pamiętajcie, kogo reprezentujecie. Życie Chrystusa w was jest najpotężniejszym kazaniem, jakie kiedykolwiek zostało wygłoszone. Słychać je nie tylko w słowach, ale w cichej sile życia całkowicie oddanego.
Nauczajcie przykładem. Bądź tym, który zatrzymuje się, by pomóc, gdy inni przechodzą obojętnie. Bądź tym, który przebacza, gdy inni odpłacają. Bądź tym, który modli się, gdy inni tracą nadzieję. W ten sposób zagubieni zaczynają dostrzegać różnicę między miłością świata, która przemija, a miłością Boga, która trwa wiecznie. Nie zniechęcaj się ogromem ciemności. Jedna iskra może zapalić las. Nie jesteś odpowiedzialny za zbawienie całego świata, lecz za wierność w tej części, którą ci powierzono. Kiedy każdy wierzący świeci, wspólne światło odpędza noc. Przebudzenie dusz zaczyna się od współczucia, które nigdy się nie poddaje. Mów prawdę, lecz niech miłość będzie twoim językiem. Służ nawet wtedy, gdy nikt ci nie dziękuje. Przebaczaj, nawet jeśli to boli. Módl się nawet, gdy wszystko wydaje się beznadziejne. Tak właśnie żyjesz, jak żył Chrystus. Proste czyny, które zmieniają wieczność. Zagubieni nie zostaną odnalezieni przez potępienie, lecz przez miłość, która mówi prawdę. Miłość, która widzi wartość w niegodnych, potencjał w złamanych, światło w zapomnianych. Kiedy doświadczą tej miłości przez ciebie, spotkają samego Chrystusa. Zostałeś stworzony na taki właśnie czas jak ten. Ciemność świata nie jest przekleństwem, lecz płótnem dla twojego światła. Nie bój się jej. Stań jej twarzą w twarz. Każdy moment, w którym wybierasz wiarę zamiast strachu, miłość zamiast nienawiści i świętość zamiast kompromisu, przybliża Królestwo Boże. To wezwanie jest pilne. Obudź się, powstań i idź śladami Zbawiciela. Żyj nie jako ten, który tylko wierzy, lecz jako ten, który ucieleśnia wiarę. Niech Twoje dni będą pełne miłosierdzia, Twoje słowa przyprawione łaską, a Twoje serce zakotwiczone w nadziei. Zagubieni patrzą.